Witam Was serdecznie, moi kochani, w następnym filmiku. Jest piękna wiosna już u nas, więc chciałabym dzisiaj Wam pokazać, co zrobię na obiad. A mianowicie zrobię pizzę wiosenną właśnie i zrobię na deser z gotowego ciasta francuskiego takie ciasteczka z budyniem i z czekoladą w środku. Wcześniej już ugotowałam sobie budyń malinowy w mniejszej ilości wody. Zamiast dwóch szklanek dałam półtorej szklanki mleka i będziemy zaczynać robić. Najpierw sobie zrobimy właśnie te ciasteczka, ponieważ ciasto na pizzę będzie musiało czekać, aż nam wyrośnie, więc w tym czasie będziemy robić inne rzeczy. Ja mam ciasto francuskie z takiej puszki. W Polsce wiem, że jest też tak ładnie zwijane w innych kształtach. Ja tutaj mam takie trójkąty, które zaraz sobie będziemy wycinać. Ja mam zrobione takie trójkąciki, sobie zrobiłam. Będziemy to zaraz nadziewać. Piec sobie nastawiamy na dwieście stopni góra-dół. Naprawdę co robię pierwszy raz. Nie robiłam tak dzisiaj. Tak sobie pomyślałam, że można by było coś takiego zrobić właśnie później po tej pizzy, żeby było dobre. Dajemy budyń, dajemy malinki i damy jagodę. A damy dwie. I będziemy sobie to zamykać. Ten zrobimy z czekoladą. Ja daję czekoladę w kawałku. Takie coś mi wyszło, takie jakieś dziwadełka, ale my mam, myślę, że będzie dobrze, dobre. Jednego zrobiłam takiego a la rogal. I teraz będziemy rozbitym, roztrzepanym jajkiem smarować po górze i będziemy do piekarnika dziesięć piętnaście minut. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz tak, teraz zrobimy ciasto na pizzę, ponieważ ono godzinę musi nam pozostać w ciepłym miejscu do wyrośnięcia, więc mamy tak czterysta gram mąki, dwadzieścia gram drożdży, dwieście dwadzieścia gram, czyli cała szklanka letniej wody, łyżeczka cukru nam będzie potrzebna i łyżeczka soli. Drożdże roz-, rozpuszczam sobie, mąkę tutaj mam przesianą w misce, drożdże roz-, rozpuszczę z cukrem i z wodą. I łyżeczka cukru. Wymieszamy sobie to. Wodę wlewam do mąki z drożdżami i z cukrem. Dodaję łyżeczkę soli. Ja mam takie malutkie łyżeczki, więc sobie troszkę dam więcej. I wyrabiamy ciasto. Ciasto mamy ładnie wyrobione. I słuchajcie, do tego ciasta jeszcze tu miałam trzydzieści gram oliwy z oliwek. Ale to wszystko będzie na dole pod filmikiem, składniki. Teraz sobie przekładam do drugiej miseczki natłuszczonej oliwą i przykryjemy ciepłą, yy, przykryjemy <laughs> ściereczką i położymy do ciepłego miejsca. Nie ciepłą ściereczką, tylko bo patrzę, słuchajcie, wyciągnięte tutaj już mam te moje yy, Te moje ciasteczka i zobaczcie, jak ładnie wyglądają. Jeszcze jak wystygną, to je posypię cukrem pudrem i, i troszkę udekorujemy, żeby były ładne. Ciasto y, dajemy w ciepłe miejsce na około godzinę do wyrośnięcia. Do naszej pizzy wiosennej będzie nam potrzebny sosik czosnkowy. Ja robię sos czosnkowy w ten sposób. Daję majonezu. Ja po prostu daję, o, no powiedzmy, dzisiaj sobie dam dwie łyżki, nie, dam sobie trzy łyżki. Bo ja naprawdę to tak robię na oko. <laughs> Wszystko robię na oko, wiecie, ale... I teraz tak daję sobie jogurcik, czosnek, patrzcie, jaki mam piękny czosnek. Z Polski oczywiście, bo tu takiego nie ma. Dwa takie, jeden duży ząbek albo dwa takie mniejsze, ale wy sobie po prostu spróbujcie, jak jest w smaku. Zawsze możecie dodać. Ja lubię dużo czosnku, ale no zobaczymy zaraz. Ten czosnek sobie wciśniemy do tego. Słuchajcie, daję odrobiny oregano, odrobinę suszonej bazylii i dodaję odrobinkę soli. Ja po prostu jak to wymieszam, to wtedy będę widziała, czego jeszcze muszę dodać do tego naszego sosiku. Wszystko razem mieszam. Słuchajcie, ten sosik jest naprawdę przepyszny. Niczego nie muszę już do niego dodawać. I ten sos będzie nam potrzebny do oblania naszej pizzy, ponieważ nasza pizza wiosenna będzie to margarita, która będzie upieczona w piecu z serem i później będziemy dawać na nią świeże warzywka. Będziemy dawać, ja daję sałatę romską, daję pomidora, daję ogórka, daję czerwoną cebulkę, daję kukurydzę z puszki. Możecie dać cokolwiek. Jeżeli lubicie, możecie też sobie kurczaczka podsmażyć. Chociaż ja nie daję, ponieważ te warzywa na wiosnę są tak dobre, że nie trzeba tam żadnego właśnie dodatku dawać. Ale jak lubicie, możecie. Teraz będę brała się za krojenie właśnie tej sałaty i przygotowywanie sobie tych właśnie naszych warzyw na pizzę. Kroimy sobie sałatę, ogóreczki, pomidorka kroimy i czerwoną cebulkę. Po godzinie ciasto jeszcze raz sobie ugniatam. Smarujemy sobie oliwą i po kawałeczku na każdy blat, albo jak macie na blaszce, bardzo ładnie się nam, zobaczcie, to ciasto rozkłada. Nagrzewamy sobie na dwieście dwadzieścia stopni góra-dół. Nakłuwam sobie jeszcze teraz tak widelczykiem, żeby nie było baniek. Ja mam teraz, moi kochani, sosik pomidorowy, taki fajny. Ja sobie po prostu nie mam żadnego specjalnego sosu do pizzy. Chociaż mogłam zrobić, ale Wiecie, jak to jest z czasem, więc ja pokazuję takie przepisy, żeby były szybkie, bo jakbyśmy się chcieli bawić, to byśmy mogły zrobić sobie y, same ten przecier, przecier do pizzy, y, sos do pizzy, różne takie rzeczy. I posypuję jeszcze to oregano. I teraz tak, daję na to ser tarty. To już zależy od Was, ile tego serka chcecie, ponieważ ja jeszcze mam taki specjalny ser do pizzy, ale pokażę Wam później, ja będę posypywała już na, troszeczkę posypię na tą zieleninkę naszą, już na sam koniec. Dajemy to do piekarnika. Ja myślę, że piętnaście minut będzie wystarczająco. piętnaście minut. Ja zawsze sobie patrzę, jak jest przybrązowiony spód, to pizza wtedy jest dobra. Słuchajcie, pizza wyszła fantastyczna. Fantastyczna po prostu. Czekajcie, żebym się nie oparzyła, bo jest wyjęta z pieca. I teraz pokażę Wam, dlaczego ona nazywa się wiosenna. Ponieważ teraz będziemy właśnie robić z niej wiosnę. Zieleń, słuchajcie, ogóreczki. To już teraz tylko i wyłącznie od Was zależy, co chcecie sobie na nią nakładać. Tak jak mówię, ktoś lubi mięsko, może podsmażyć sobie kurczaczka na patelni i, i rzucić również tutaj kurczaka. Czerwona cebulka, kukurydza. Słuchajcie, ja dorzucam bazylię, ale to dorzucam ja. Wy wcale nie musicie. I teraz posypuję to jeszcze. Mam taki serek do pizzy, on jest taki troszkę z mozzarellką. Taki miks serów to jest. To nie jest taki typowy gouda, tylko taki, o, w ten sposób. Posypuję jeszcze odrobiną oregano. I słuchajcie, i polewam tym właśnie naszym sosikiem czosnkowym, patrzcie. I tak wygląda nasza pizza, słuchajcie, wiosenna. Do tego mamy nasze przepyszne ciasteczka. Zobaczcie, jak naprawdę z niczego można zrobić coś. Jak to jest ładnie podane, to to wygląda bardzo apetycznie. Jest to bardzo dobre, bardzo smakowicie, bardzo smakowite i polecam Wam. Pizza jest rewelacja. Ciastka próbowałam, też są pyszne. <laughs> I zapraszam Was na następny filmik, coś tam znowu wymyślę. Najlepiej się wymyśla, jak się jest głodnym, także będzie coś fajnego. Dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiam.